Jakim cudem ten coś skręca w momencie, kiedy nie jest odpalony silnik? Nie wiem. Hydraulika przecież jeszcze nie działa. Co jest? Nieważne. Ej, słuchajcie, musimy się zrzucić tym wielkim dziadem do mojej wywrotki, a następnie z wywrotki zrzucić buraki do wiaty. Potem będziemy chyba jechać sprzedać te wszystkie palety, które załadowałem w poprzednim odcinku. Zobaczcie, jak to jest fantastycznie poukładane. To nie jest tak, że przyjdzie sobie nowy gracz i on tak poukłada i to są lata treningu w farmingu, układania palet w ten sposób. To nie jest tak, że o, ty sobie przyjdziesz, oglądasz odcinki i już wiesz. To jest wyczucie, to jest trening, trzeba trenować, <laughs> żeby tak poukładać, świetnie. No i ja właśnie tak poukładałem. I tą maszynę możemy sprzedać, znaczy sprzedać, oddać, bo ja ją wypożyczyłem. Pyk. I o, jeszcze, o, ja tu kosiarki mam wypożyczone, shit, będzie trzeba je oddać chyba. Dobra, mamy oddaną, więc jest ten. No i na poprzednim odcinku niestety, ale ach, ta paleta się tutaj, ten, nie wiem, będę próbował ją zaorać, jakoś ją inaczej tam odblokować czy coś, a ona się tu zablokowała. No i nie chce się ruszyć, no i już tu zostanie na zawsze chyba. I tyle. Chyba żebym wczytał jakiś stary zapis gry, ale powiem szczerze, napracowałem się tutaj i nie chcę nic wczytywać. Niech ona sobie tam stoi, nie przeszkadza aż tak bardzo. Teraz weźmiemy pana kombajna na pole numer 20, gdzie buraków jest jeszcze więcej niż na tym malutkim poletku, jak do tej pory sobie robiliśmy. No i co? I będziemy kontynuować nasze zbiory. A to pole numer 1, nie wiem właśnie, czy ono już nie będzie wymagać orki. Ja mam tu włączoną okresową orkę i chyba będzie trzeba je zaorać. No ale to zaraz sobie zobaczymy. Odpalamy pracownika. Zobaczmy sobie w takim razie stan. Tutaj buraki nam jeszcze rosną, damy spokój z tym, ze sprzedażą i składamy, widzicie. Ale nie ma problemu, dlatego że teraz mamy mocniejszy ciągnik. Mamy poważny ciągnik i możemy to bez problemu zaorać. Ale najpierw zrzucimy nasze zbiory tutaj. Odstawimy tą przyczepkę z paletami na bok gdzieś i podczepimy do czerwonego kombajnu, czerwonego ciągnika. Kurde, znowu te. Boże, nie mam czasu. Pyk, nara. Tutaj ważne rzeczy się dzieją. Ok, i zsypujemy się tym. Pyk, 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 pyk. Podjedziemy sobie. O, pięknie. Zobaczcie, jak fantastycznie. I teraz, tak jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, jak się z tym zsypujemy, to ta pryzma nie będzie nam wychodzić poza granicę tej wiaty. To jest bardzo, bardzo ważne. Będziemy mieli wszystko uporządkowane i to jest super sprawa. Odstawiamy zatem... A, widzicie, wszystko nam się sypało. Tutaj wywrotka trochę oszukała, nie? Nie, nie było... Nie... Ach, zabrakło miejsca.
Tak w jednym miejscu, żebyśmy się to szypali, ale sypiemy się kawałek dalej i będzie w porządku. Dobra, jest 0, jest 0. Nie musi do końca dojeżdżać. I teraz odstawiamy się z tą wywrotką tutaj <laughs> koło pola 20, które jest dwa razy większe od pierwszego. Ja podejrzewam, że po, nie wiem, będziemy zbierać czy odbierać od kombajnu pełną wywrotkę po przejechaniu 1/4 tego pola, coś tak czuję. Tak powinno to mniej więcej wyjść. No ale pole numer 1 trzeba zaorać. I do tego właśnie weźmiemy sobie, spróbujemy nie brać pługów, tylko właśnie głębosze. <laughs> Haha. Tu potrzebuję... <laughs> Nie, nie, aż takiego nie będziemy brać. 270 koni mechanicznych to powinno być w porządku dla tego mojego motherfuckera grubego, wielkiego. Pyk, zobaczcie. Spokojnie, podłączymy do niego i zaoramy to pole. I myślę, że z polem numer 20 będzie tak samo po zbiorach, bo tam też mamy, no już troszeczkę tych zbiorów robiliśmy. Wzięliśmy sobie teraz głębosza. Głębosz jest węższy od normalnego pługa, ale jest to głębosz. Nie, chodzi o to, że pracownicy jak będą orać pole, to będą to robić w taki sposób. O, już myślałem, że nie można podłączyć, ale można. Będą to robić w taki sposób, że dokładnie je zaorają, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale zwykłe te pługi talerzowe, nie talerzowe, jak one się nazywa? No te pługi takie, no, zwykłe, to one co? Pracownicy zostawiają takie skrawki, takie ząbki przy krawędzi pola i mi się to nie podoba. I właśnie mówiłem wam kiedyś, że zainstaluję sobie głębosze i głęboszami będziemy to robić. A one też są dosyć szerokie i mam nadzieję, że ten pracownik sobie z nimi poradzi. 9 km na godzinę, zobaczcie. Tylko 9 km na godzinę. Głębosze naprawdę są mocożerne. Bardzo dużo mocy wymagają do zrobienia takiej orki. Jeśli porównamy sobie na przykład to, zobaczcie. Tutaj mamy szerokość 10 metrów, tu mamy 3, no dobra, tutaj jest troszeczkę szerzej. 10 metrów, no kurczę, nie ma porównania. Spróbujmy znaleźć coś innego. Weźmy sobie, tu mamy 6 metrów, znajdźmy 5-metrowy pług. O, tu mamy na przykład 4,9 metra i mamy 240 koni mechanicznych, a głębosz ma 5 metrów i 270 koni mechanicznych, więc tylko o 10 tam, ile metrów? 10 centymetrów, dobrze mówię? Nie, czy 100 centymetrów? Nie, 100 centymetrów to jest chyba metr, ja już nie pamiętam. Nie, no w każdym razie o te parę centymetrów. Co on tam robi? Ziom, ty uważaj z tym moim głęboszem, ja muszę go zwrócić.
Dobra, no w każdym razie głębosze mają troszeczkę większe wymagania, jeśli chodzi o moc. No i tak się składa, że ten mój ciągnik jest dosyć mocny. Teraz może zobaczymy w garażu, ile on dokładnie koni ma. Posiadane przedmioty. 300 koni mechanicznych. Ja się zastanawiam, czemu on jedzie tak powoli. Nie? Ten głębosz przecież nie masz... Moment, to nie tu wszedłem. Ten głębosz przecież nie masz takich wymagań. 270 koni mechanicznych, wymagania tylko 9 km na godzinę sobie jedzie. Powinien szybciej. Gdzieś, nie wiem, 40 km na godzinę. No dobrze, to tutaj mamy. Zobaczmy, jak działa nam... A, świetnie! Musimy odwrócić, bo pracownik nagle nie wie, jak wyminąć, wyjść z tej sytuacji. No postawiłem tak troszeczkę wywrotkę, myślałem, że nie będzie mu przeszkadzać, ale jednak, jak widzicie, pracownicy to pracownicy, im zawsze coś tam przeszkadza. Okej, no i niech sobie jedzie. Już był zresztą zapełniony w ilu procentach? 42%, a on przejechał dopiero dwie kreski. Także, <clears throat> że tak powiem, dużo tego tu będzie. Teraz tak, mamy tutaj ciągnik, mamy palety z burakami i tych buraków jest dużo i widzimy pole 20 też będzie trzeba orać, więc pracownik z głęboszem <laughs> będzie musiał tam pójść bezpośrednio. Jeśli chodzi o buraki, to ich a co tu mamy na... Aha, wełna się tworzy, mamy to, okej. Nowa owieczka mi się urodziła, świetnie. A, już myślałem, że za buraki jest 720 dolarów, to byśmy od razu sprzedawali, nie? Możemy sobie przyspieszyć czas i zobaczyć, co się będzie działo z cenami buraków. Czy będą jakieś, jakoś, nie. Stoi w miejscu. Nie fajnie, no, te ceny tych buraków. No nie podoba mi się to, no. Dlatego właśnie robię sobie skład z tymi burakami i odstawię je na bok, tutaj te palety. I na razie nie będę sprzedawał, poczekam, aż będzie albo jakieś zapotrzebowanie, albo coś, bo bądź co bądź, dużo żeśmy zainwestowali w pracę z tymi burakami i chcę wyciągnąć z tego jakąś kasę, chcę mieć z tego zysk czysty. Nie podoba mi się to, że będziemy mieli tych buraków i co one tu będą? No, musimy je sprzedać jak najdrożej, nie będziemy od razu sprzedawać, bo to bez sensu. Chcemy sprzedać z jak najlepszym zyskiem. Teraz wypadałoby pozbierać tą pryzmę, bo tutaj pracownicy i tak sobie na polach wióry, zapotrzebowanie na wióry, już myślałem, że na buraki. Tutaj pracownicy sobie na polach i tak będą spokojnie pracować, a my za ten czas możemy sobie co? Możemy sobie pozbierać tą wielką pryzmę i dlatego wypożyczymy koparkę jakąś wielką. Ach kurde, 70 tysięcy dolarów mi zostało tylko. No ale dobra, no jest dobrze.
O. Tu sobie odstawimy może naszą wywrotkę w to miejsce, żeby nie było problemu. Chociaż możemy też odstawić tak, żeby kombajn się od razu zrzucił. Mam nadzieję, że się zatrzyma przy końcu. Muszę to w sumie sprawdzić, bo nie pamiętam, jak to było w farmingu 17. W 15 było tak, że jak się podstawiło wywrotkę na końcu pola, to kombajn się zawsze zrzucił. A teraz to nie wiem, jak tutaj jest dokładnie. Pyk, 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 pyk. Powinno sięgnąć. Zobaczymy, co się stanie. I tak, dojeżdżał do końca pola, zatrzymywał się i się zrzucał. Nie, teraz to zobaczymy. O, 80%, więc już powinienem dostać komunikat, że się zapełnił ziarnem. Dziękuję za takie ziarno. Buraki cukrowe. Okej, wystawia podajnik i... Ach, kurde, jaki mądrala, zobaczcie. No i się rozładował. Idealnie, patrzcie, trafiłem na ten podajnik, nie? Dalej bym pojechał albo gdzieś tam bliżej i byłoby źle. Dobrze, no to niech się tu rozładuje. To mamy ogarnięte. Tutaj pracownik sobie pracuje. Troszeczkę ten ziomek jest w złym miejscu. Powinniśmy go odstawić do owieczek, ale na razie dajmy sobie z tym... <laughs> Tak wpadła mi do głowy jedna myśl. Moglibyśmy tą mini ładowarką próbować to przeładować pod moją wiatę, uporządkować to wszystko. <laughs> O ile z tymi paletami było bardzo, no nie aż tak bardzo dużo roboty, bo mam wprawę, o tyle z tym byłoby mega dużo roboty, dlatego że tu są zrzucone dwie wywrotki, czyli około 90 tysięcy litrów tych buraków. Około, może być nawet trochę mniej niż tam 90 tysięcy, ale szacuję, że gdzieś tyle może być. Łopata tej mini ładowarki, największa, jaką możemy tutaj mieć, ma 2000 litrów, największa. Są modyfikacje do farminga, gdzie możemy sobie do dużej ładowarki kołowej wziąć naprawdę dużą łopatę. Tu mamy największą 6000 litrów. W sumie tak się zastanawiam, nie. Widłami nie możemy wziąć buraków niestety. Nie możemy wziąć buraków. Możemy jedynie wziąć tą łopatą, bo tutaj mamy ikonkę buraków. Niczym więcej. Są... O, jest na przykład modyfikacja, ile to będzie nas? 13 tysięcy. No sporo nas kosztuje ten nieporządek, ale nie musimy brać takiego drogiego narzędzia. Weźmiemy sobie na przykład to i to już kosztuje 11 tysięcy. Ustawienia kół, jakieś tam, po co mi to przez... Moglibyśmy wziąć to i spróbować to przeładować. Trochę czasu mi to zajmie, ale jest taka specjalna modyfikacja, gdzie możemy naprawdę wielką łychę sobie załadować do tej koparki kołowej. Dlatego ja sobie ją szybciutko zainstaluję. Więc mamy tutaj jakąś dodatkową opcję. Mamy coś takiego, nie wiem, tu jest napisane 7 metrów sześciennych.
Czyli 7000 litrów, tak to można powiedzieć. Nie, 7 tysięcy, nie wiem w sumie jak to jest. No jest dużo. Zainstalujemy sobie to. Pyk. I teraz... O, i tutaj mamy taki duży, duży zestaw różnych narzędzi. Z tego co widzę po tej małej ikonce, mieliśmy też tam łychę jakąś większą. Chyba. I możemy to spróbować zainstalować. Cyk. I jeszcze była taka łycha na wszelki wypadek, żeby już nie wychodzić. O, co to jest? Nie wiem właśnie, czy to... O, a co to jest? To jest chyba do... Tak, zobaczcie, to jest dedykowane do buraków i ziemniaków. To sobie to też zainstalujemy. Okej. Okej. I mi chodziło ogólnie o tą łychę, jedną z tych. Albo o tą. Nie, o tą nie. A chyba o tą. Tak, to jest największa chyba jaka może być. I zobaczymy. Zobaczymy, jakie będą miały pojemności. No i wybierzemy sobie do pracy tą oczywiście najbardziej pojemną, żeby jak najszybciej nam poszło. No i jesteśmy w grze. Teraz sobie zobaczmy, wejdźmy sobie w te ładowarki, koparki, ładowarki kołowe, ok. I tu powinniśmy mieć, zobaczcie ile, wow, ile narzędzi nowych mamy. Więc widły do bel regulowane, widły do bel hydrauliczne, ale nas interesuje coś innego. Nas interesuje chyba to. Łyżka siatkowa, ładowarka kołowa, ładowarka czołowa, ładowarka teleskopowa. Możemy sobie wybrać różne typy ładowarek. Ok, ale jaka pojemność tego dziadostwa? 3000 litrów, no tak średnio bym powiedział. 4000 litrów, już lepiej. Łycha do buraków, taka specjalna. I też możemy do kołowej, do czołowej, jakby ktoś chciał. Fajnie. Cyk. Tu mamy 3,5 tysiąca litrów. Tu mamy 4000 litrów. Jest tych łyżek bardzo dużo. Można sobie wybrać, jaka się tylko podoba. To co to jest? Silosu umożliwia optymalną ekstrakcję kiszonki przez system rotacji hydraulicznej. Aha, dobrze, to jest do ubijania chyba. Albo coś takiego. I tu mamy łopatę 4700 litrów, a tu mamy 11 tysięcy litrów, więc jest to największa łopata, jaką możesz sobie kupić do tego. I zobaczcie, 11 tysięcy litrów tak w porównaniu. No te są też bardzo fajne rzeczy i to jest typowe do buraków, ale tu możemy wszystko, wszystko co tam ci się podoba. Możemy wybrać sobie kolor nawet biały, ale weźmy sobie jakiś taki stonowany pyk, pyk i bierzemy sobie ładowarkę kołową, najtańszą, najtańsze wypożyczenie 11 tysięcy i gitarka. Pyk. Teraz bierzemy sobie naszą ładowareczkę, wiadro o pojemności 11 tysięcy litrów, więc jest to bardzo dużo. Pyk.
I możemy teraz, myślę, że pracować. 11 tysięcy litrów to jest bardzo dużo. Będziemy mogli tą pracę wykonać, myślę, że dość sprawnie. Chociaż też zajmie trochę czasu. Mamy obecnie zapotrzebowanie na wióry. Niestety nie są to buraki cukrowe, które sobie tutaj skrupulatnie uprawiam. Cały czas odbieram od kombajnu moje plony. Chyba już właśnie jedna wywrotka jest załadowana, więc trzeba będzie ją tutaj przywieźć zaraz i rozładować, ale jestem bardzo ciekawy, jak nam pójdzie, jak to będzie zbierało. Proszę bardzo. Pamiętam, kiedyś ta łycha była jeszcze we wczesnej fazie rozwoju, bo to jest oczywiście modyfikacja. Zobaczcie, ile ona bierze. I nawet dla tego ładowacza wielkiego, zobaczcie, jaki to jest ciężar. On się cały tu buja. No, ale była we wczesnej fazie i brzydko wyglądała. Była cała czarna, taki czarny kolor. Nieładnie, nie podobało mi się. Możemy się zsypywać dodatkowo bezpośrednio w ten sposób. Nie? Więc sobie dokładnie załadujemy całą naszą wiatę. I zobaczcie, jak to pięknie będzie szło. No ale tutaj musimy już nie tyle odbierać od kombajnu, co się rozładować z tym. Odpalaj się, Valtra. Pyk. Ta Valtra też ma tu ciężko, powinna mieć obciążnik jakiś naprzód, bo widzieliście, spaliła kapora na tej grząskiej ziemi, na wierzchni powierzchni. Musimy się zrzucić z tym do środka i potem będziemy pracować z tym bałaganem. No 50 tysięcy, 58 tysięcy dolarów zostało mi na koncie, ale wypożyczyłem sobie naprawdę fajną maszynę, z którą będę mógł się chwilę pobawić, trochę z nią poromansować. Bardzo lubię tą wywrotkę ze względu na sposób, w jaki ona wyładowuje towary i sposób, w jaki się nią manewruje do tyłu. No i bardzo fajnie by było, jakby się też rozładowała. O! Więc tak, podjedziemy trochę do tyłu. O! Jeszcze, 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 dobra. O, nie, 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 ty jeszcze nie skończyłaś. Ach, nie chcę się wyładować tak ładnie. Chciałbym zrobić jak największą pryzmę tutaj, w środku. Wow! O, o, to mam problemos. Okej. Okej. Okej, udało się. <laughs> Jakimś sposobem się zablokowała, no ale już jest dobrze. Podjedziemy sobie z powrotem do kombajnu, żeby już tam było wszystko na miejscu. On się tu zapełnia co chwilę, tych buraków będziemy mieli, ja nie wiem, czy się w tej jednej wiacie zmieści, najwyżej postawimy jeszcze jedną. No jest dużo tego dziadostwa. Odstawimy się na pole, żeby tam nie było problemu z manewrowaniem. Widzicie, ten kombajn tutaj robi różne jakieś takie akrobacje, tak, tańce jakieś, dzikie węże. No. I teraz będziemy sobie pracować z tym, spróbujemy posprzątać ten bałagan. Niestety paleta zostanie tam już na zawsze.
Trzeba przyznać, że bardzo sprawnie idzie robota tą maszyną. Ja nawet nie muszę tu czasu przyspieszać dla was, bo no kurczę, idzie mega szybko. Łycha za łychą, a ta... O, zbiornik napełnił już ziarnem. Rozwala mnie ten tekst. Ziarnem. Dziękuję za takie ziarno. Musimy się tam podstawić i zrzucić to wszystko, żeby on tu pracował dalej, bo zobaczcie, ile my tego tu mamy, no. Jest bardzo dużo. Ciekawe, jak będzie wyglądało zapełnianie tego wszystkiego. Wiecie, później jak będziemy sprzedawać, nie? Ojej. No jest zabawa. Okej. Zobaczcie, jak to pięknie idzie. I teraz cyk, ustawiamy się. Obsługa tych maszyn jest naprawdę fajna, jak się już jej nauczysz. Pamiętam, że w farmingu na początku, jak się chciałem bawić ścinaniem drewna, bo nie wiem, czy mówiłem o tym, pewnie mówiłem kiedyś na tym jakimś odcinku z farminga, ale w ogóle ja się wziąłem za farminga dlatego, bo mi się w 15 bardzo podobała gospodarka leśna, czyli ścinanie drzew. Oglądałem kiedyś, jak Rok grał z grabą i właśnie wycinali tak fajnie drzewa i mówię, kurde, ja też bym chciał to porobić. No i sobie zainstalowałem 15 i zacząłem ścinać drzewa. No i tak to nieudolnie robiłem, że szok. W porównaniu do tego, no ogólnie zabawa z drzewem jest dosyć ciężka w farmingu. No ale wtedy w ogóle obsługa maszyn, wiadomo, jak się zaczyna grać w jakąś grę, zaczyna się obsługiwać te wszystkie rzeczy, to trzeba się z tym wszystkim zapoznać, nie? Nie jest łatwo na początku, no ale można się wszystkiego nauczyć. Pyk. I zobaczcie, jak ładnie sobie tu zapełniamy. A oczywiście mogę zajechać też od tyłu wiaty, jeśli będę miał taką potrzebę i załadować z tamtej strony, doładować trochę. O, tu już tak troszeczkę miejsca brakuje, no nie? Już tak trochę tutaj ciasno się robi. <laughs> A musimy jeszcze co najmniej, nie wiem, chyba z 5 wywrotek zrzucić tutaj, więc to nie jest takie proste. Ho, ho, ho. Musimy jeszcze rozładować tutaj to miejsce. Pyk. Nie wiem, czy tamten... Aha, tak, tu musimy odjechać sobie. Cyku, cyk. O, i tutaj już mamy pełną <laughs> wywrotkę. Zobaczcie, no już jest pełno. No bo tak, bo jeden zbiornik, ten kombajn akurat ma 45 tysięcy litrów. Tyle, co ta wywrotka. I ona, jak kombajn się cały rozładuje, to akurat ładuje pełną wywrotkę za każdym razem.
A zobaczcie, jeszcze całego pola nie, nawet połowy tego pola nie zrobiliśmy, a już zgarnęliśmy 3 wywrotki z tego pola. Wyobrażacie sobie? Wiecie, ile tutaj będzie? Będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chyba z 8 wywrotek będzie, coś tak szacuję, że może tyle być. To jest naprawdę bardzo dużo buraków. I jak my później będziemy to sprzedawać, to wow. Będziemy musieli chyba wypożyczyć ciężarówki do, wiecie, do transportu, bo to jest bardzo dużo tego wszystkiego. No i dobra, do przodu, do przodu, do przodu. Tutaj troszeczkę będziemy odjeżdżać, żeby nam tam się nie zablokowało rozsypywanie. A, widzicie, nie ma tak łatwo. Ewentualnie będziemy mogli właśnie tą koparką troszeczkę podsypać, ale ona tam też za bardzo się pod tą wiatą nie zmieści, nie? Więc cyk. O, i zobaczcie, jak ładnie sobie ten pracownik z głęboszem działa. Ale wygląda na to, że ten głębosz jest troszeczkę wolniejszy niż pługi, no nie? I mimo, że mamy tutaj spełnione zapotrzebowanie na moc w tym ciągniku, to i tak z głęboszem jedzie chyba wolniej niż jakbyśmy wzięli sobie normalny pług. Tak myślę. Ha. I powiem wam, że mi się to wcale nie podoba. No bo tracimy czas w ten sposób. Moglibyśmy wziąć sobie ten największy, no największy to przesadziłem, ale jakiś tam duży pług moglibyśmy wziąć i załatwić sprawę, myślę, że szybciej. O, tu ma problem, zobaczcie, z podjechaniem. Ho, ho, ho. Ale da się zrzucić jeszcze troszeczkę na tyły. Bardzo dobrze. No ale problem jest, tak? Nie było łatwo. Udało się wjechać. No i jeszcze musimy tamte buroki odebrać. Tutaj mamy robotę. No zobaczcie, no dzieje się na tej mojej farmie. A jeszcze tak nie spoglądałem, co tam łowiec słychać. Cena za buroki jest tak okrutnie niska teraz, że szok. Czystość 42%. Nie najlepiej. Trzeba uzupełnić trawę i wodę, ale z tym nie ma problemu, bo jak wiecie, ja tam trawę cały czas mam zgromadzoną. Nie ma żadnego problemu, stresu. Zajedziemy sobie teraz od tyłu. Powinna mi się ta łycha tutaj zmieścić, tak myślę. Chyba na styk będzie nawet. Ale może nie. Nie no, zmieści się, powinno się zmieścić. Powinno być na styk. Wiecie, o co chodzi, żeby tutaj załadować o w ten sposób. Mam nadzieję, że będzie jeszcze miejsce. Hop, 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 hop. No coś tam się rozładowuje. O. <laughs> Okej. Musimy teraz do tej drugiej luki myknąć. Tylko 50% żeśmy tu rozładowali. Pyk.
I będzie czy nie będzie? Uwaga. No leć! Leć! <laughs> Okej, jakoś się udało. Cyk. No nie, po co żeś, dobra, już tyle wziął, to wziął. I zostało nam jeszcze tylko troszeczkę do zebrania i w zasadzie tyle. Ja sobie ją jeszcze tutaj zostawię, dopóki my wszystkiego nie zbierzemy. Może się okazać, że gdzieś będzie trzeba podsypać trochę tych buraków, czy przesypać i może się do czegoś przydać. Zobaczcie, że ona naprawdę robi niezłą robotę i na pewno taki zestaw będę miał później, no bo jak wiecie, na mojej farmie teraz chcę, aby używać jak największych maszyn. A jak widać, ta maszyna jest duża. Akurat ta może ładowarka czołowa, kołowa, to nie jest czołowa, tylko kołowa. Jest najmniejsza i najtańsza z nich wszystkich, ale są oczywiście też większe. I można jeszcze wgrać sobie jakieś modyfikacje. No choroba, zobaczcie. Musimy zrobić inaczej. Musimy zrobić tak i odwrócić ją do góry, żeby nic nam nie zabrało. Tu, pyk. Okej. Jest trochę tego machania myszką, ale to nic. No i zobaczcie, mamy wielki bałagan po ostatnim odcinku posprzątany. Wszystko wróciło do normy na mojej farmie, tak myślę. Zobaczmy, jak tam kombajn. On już 79% załadowany, więc w zasadzie została nam robota z tym ciągnikiem i odbieraniem zboża, odbieraniem buraków od kombajnu. No, trochę tej roboty tutaj będzie, nie ma co ukrywać. Jeszcze sporo się najeździmy. Odstawimy na razie ciągnik na ten nieużytek, ale już wiemy, że będzie trzeba orać to pole. Tak myślałem, bo to już powoli się zbliżał ich czas. Orki z Majorki. I już ma 80%, bo wypełnił zbiornik, więc wypadałoby od niego odebrać. Zmniejszymy sobie prędkość na tempomacie do 10 km na godzinę. Podjedziemy z lewej strony. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Podjeżdżamy i zabieramy buroczki. Ej, on jedzie szybciej niż 10 km na godzinę? No nie, nieźle. On jedzie 12 km na godzinę, to nie są przelewki. Teraz w farmingu 17 wersji premium będziemy mieli jeszcze jakieś inne maszyny. Z tego, co ja testowałem, jak byłem na Gamescomie, będziemy mieli coś, nie wiem, do zbierania winogron, czy coś takiego, jakieś takie dziwne maszyny tam. Jeździłem tym troszeczkę, zobaczyłem mniej więcej, jak to działa. No, wyglądało to ciekawie. Ciekawy jestem, jak to będzie się tego używało. 43 tysiące litrów mieliśmy. Bardzo dużo. Jedziemy w takim razie zrzucić to wszystko.
No pod wiatę, no gdzie? Kurczę, no jest z tym trochę roboty. Zobaczcie, jak bardzo dużo mamy tych buraków z metra kwadratowego, co? Ale to dobrze z jednej strony, a z drugiej strony będziemy musieli mieć większe maszyny do transportu tego. Tutaj nie ma tak, że co, że będziemy jeździć ciągnikiem. Nie, trzeba już wziąć ciężarówki i ciężarówkami to wozić. Może nawet będę jeździł na dwie ciężarówki, zobaczymy. I możliwe, że będę miał po dwa pasy na jeden skład, czyli że będę miał dwa zestawy pasów. Ładnie ustawione są palety z burakami, trochę się z nimi pobawiłem, no ale właśnie zawsze satysfakcja jest, nie? Z tej roboty, którą się wykona. No i możliwe, że będę zaraz tu podsypywał wszystko, bo możliwe, że zapełnię oba te... Chociaż nie, bo tutaj mamy z dwóch pól. Z pierwszego mamy w jednym tym składzie, nie? I z drugiego, z połowy z drugiego prawie. Także powinno się nam zmieścić pod jedną wiatą i nie zapełnimy chyba jeszcze tego drugiego miejsca na zbiory, więc powinno być dobrze. Tym małym szerszeniem będziemy musieli podjechać do owiec i tam zrobić porządek. No ale chyba musicie przyznać, że wyszło to bardzo ładnie. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, na razie, pa pa.